Nie wiem, czy wiecie, ale o, ale wujas napisał książkę. Tak, napisałem książkę, kurde. Kobieta, złoto całego świata. Dzisiaj trochę więcej o tym opowiem. No to hej, kochany człowieku, witam cię oczywiście Wujek Porada na kanale Wujka Porady, no bo gdzie? Dawno nic nie nagrywałem na YouTube'a, wrzucam nieraz jakieś shortciki. Oczywiście wszystkie moje treści możesz znaleźć na Facebooku, TikToku, Instagramie. Jeśli ktoś chce, to oczywiście sobie to znajdzie. No dobra, to dzisiaj opowiem trochę o tej książce, tak naprawdę w sumie to nie o książce. No tę książkę napisałem już dwa lata temu i ciągle ją zmieniam i nie wiem, kiedy ją wydam. Mam już pierwszą książkę przygotowaną do, do wydania, ale to dzisiaj nie jest o tym film, ale tylko mam chciał powiedzieć, że już na dniach będziecie mogli właśnie sobie zakupić książkę opowieści ludzi, którzy przychodzili do siedliska, którzy podesłali nam swoje historie. Sto razy ty, tak się nazywa tytuł roboczy tej książki, ale dzisiaj o tym moim drugim podejściu i o drugiej książce, czyli Kobieta złoto całego świata! Ale złoto całego świata pisane złoto całego świata. <laughs> Uwaga, ostrzegam, drogie panie, możecie się w... tak wkurwić. To nie jest żaden na was roast, ale jak ja widzę ciągle to takie narzekanie kobiet, kurde, na tych mężczyzn, kurde, jak przychodzą, że ten mąż taki jest chujowy, że to jest alkoholik, srolik, to co z nim robisz? To jest pierwsze pytanie. To jest bardzo dużo rozdziałów na temat tej książki. Znaczy w, tym, w tej książce. Druga strona, kurde, ta książka tak naprawdę, jeśli jakaś kobieta, z mojej perspektywy oczywiście, będzie chciała do tego podejść tak, kurde, szerzej. O, nie, kobiety nie potrafią szerzej, on płytko. <laughs> To zobaczę, że tak naprawdę to wy rządzicie światem, kobiety. Moje drogie panie. To wy nas rodzicie, tych wspaniałych, tych zjebanych mężczyzn. To wy mówicie tym swoim synom, jak wygląda świat. W pierwszych latach przeważnie, bo oczywiście to nie, nie, nie we wszystkich rodzinach, ale przeważnie w pierwszych latach <sighs> jesteście najważniejszą osobą dla takiego właśnie synka.
A my, kurde, z jakichś powodów stajemy się debilami. Jak ktokolwiek interesuje się historią. Wy siedzicie w chałupie, a my jedziemy na te podboje, machacie nam chusteczką, zdobywajcie nowe lądy, o, odkrywajcie, zdobywajcie, wygrywajcie. A my, debile, jedziemy na te nowe lądy, my jesteśmy ciekawi, żądni przygód, musimy walczyć za to, za tamto. Przeważnie nie przeżywamy, żeby była jasność. Wy sobie jakoś radzicie. Znajdujecie sobie nowych samców do wychowywania swoich, kurde, dzieci. To tak trochę historycznie, ale kurde, w sumie to się za dużo nie zmieniło. Jest taki trochę inny trend oczywiście, bo trend jest taki, że ci, o, kobieta już w końcu przestanie być pokrzywdzona, że teraz będzie o, zawsze była o. <laughs> Myślę, że to będzie zajebiste, ciekawe doświadczenie. Nie wiem, czy dożyję, bo jestem starszym człowiekiem, ale kurde, powiem wam, że jestem ciekawy właśnie tej przemianie kobiet. Te takie mocne kobiety, wiecie, które zarządzają, które już się nie chcą nazywać profesorem, tylko profesorką. <sighs> To ma swoje plusy i minusy. Bo to może wy będziecie musiały chodzić na te kurde wojny. To może wy będziecie mogli w końcu zobaczyć, że to wy decydujecie, że macie chama w domu. Że spełniacie swoje oczekiwania, że potrzebny wam jest taki debil, że jest potrzebny koleś, który chleje alkohol, że jest nawet potrzebny koleś, który wam daje w ryja, kurde, po prostu. Bo mogliście wybrać Henka, który, kurde, czytał w bibliotece wszystkie książki, bardzo mądry. Nuda! Wolę Wieśka! Wiesiek jest wywalony w kosmos. Nie wiem dlaczego Wieśka, kurde. Jesteście żądni emocji. Jezus, ile dzisiaj kobieta, kurde. Ja kocham kobietę, żeby było jasne, kurde. To nie jest żaden roast na was, kochane. Wręcz to jest film pochwalny, a książka tym bardziej pochwalna na to, że to wy rządzicie światem. Naprawdę to wy rządzicie światem. A to jest tak w ciekawy sposób podane, że, że to my myślimy, że rządzimy światem i to jest najbardziej zabawne. Kurwa. I my rządzimy światem, o ci wielcy faceci męscy. Wypijają setkę pod sklepem i chowają w krzaki, bo boją się wrócić do żony i powiedzieć, że kurde, kupili sobie wódkę. Kurwa, zarabiasz pieniądze, kurde, kup się na chleb w domu, kurde, dlaczego tego nie robisz? Ja świętego spokoju, boję się. Prowadzę już tam parę ładnych lat tą swoją fundację i uruchamiam się oczywiście na kobiety, które przychodzą, które są współuzależnione. Czemu się uruchamiam? No bo moja mama taką była osobą. I często dzieci, które przychodzą, czy dzieci, które robią sobie właśnie coś swoim D D A, czyli tym, tym dorosłym dzieckiem, dzieckiem alkoholika, powtarzają różne dziwne historie.
I okazuje się, że najpierw przez jakiś czas w takiej klasycznej, wiecie, rodzinie, stary chleje, nawa, zawala tematy, mama to wszystko trzyma. Jak zaczynają robić terapię, to się okazuje, że ta matka zaczyna spadać z piedestału. Z piedestału bogini, która wszystko trzymała, która była cudowna i tak dalej. Ech, podchodzą rzeczy, które, <laughs> które taki dzieciak zaczyna widzieć. Że po prostu mama. Że to był deal. Tu nie ma winnych. A określanie, że tylko ten ojciec był zły, kurde, bo ci idę z tej perspektywy, bo to ja oczywiście to jest szersze, tylko dzisiaj się na tym skupiam, bo na, na tym skupia się ta książka. Że to jest po prostu szersze. Do tanga trzeba dwojga. Kat potrzebuje ofiary, ofiara potrzebuje kata. I dzisiaj takie patrzenie na świat powoduje, że inaczej patrzę na mojego ojca, inaczej też patrzę na moją matkę, bo oczywiście mamusię Danusię. Bo wiem, że ona miała swojego maksa i mój ojciec miał swojego maksa. Jego maksem było to, żeby się zapić na śmierć. Przecież taki dzielny facet. I agresywny, i przypierdolić komuś potrafił, i zarobić, kurde, bo przecież moja matka była w domu, opiekowała się z synami, on jak gdyby na to wszystko zarabiał, kurde. Hmm. Kochane kobiety, jesteście złem, złotem całego świata. <laughs> Naprawdę jesteście złotem całego świata. Chcecie mieć super facetów? To wychowajcie super synów, które będą szanować swoje kobiety, które nauczą się mówić prawdy, którzy nie będą mieli obciętych jaj, którzy będą mogli podejmować decyzje, kurde. Jaką mają założyć czapkę, którzy będą mogli wejść na drzewo. Także jeszcze raz, no już na sam koniec, love was, drogie panie, uwielbiam, szanuję, podziwiam. Nie wiem, kiedy wydam tą swoją książkę, ją cały czas zmieniam, modyfikuję, więc postanowiłem, że wydam ją w odcinkach. Jak już wydam jeden odcinek, to już go nie będę mógł zmieniać, kurde, jest dwanaście rozdziałów, więc co miesiąc będę wydawał jeden rozdział. Tak sobie dzisiaj wymyśliłem i chyba to będzie najlepszy moment. Już za chwilę, Jezus Maria, moje ulubione słowo, już za chwilę to, tamto, sram, to mam wszystko przygotowane, a boję się o tym, a to będzie inny film na ten temat. Jeszcze raz. Love, drogie panie, panowie, trzymajcie się! <laughs>